Siema, z tej strony ja, Bartolini Gaming i dzisiaj ej, mamy nową serię Zagrajmy w Minecraft, więc stwórzmy nowy świat. W dzisiejszym odcinku sobie pozbieramy trochę drewna, zrobimy sobie kamienne itemki, sobie znajdziemy jakieś miejsce na domek. No więc e, będzie fajnie. Zostawcie suba i łapkę w górę po więcej materiałów. Yy, więc co? Jesteśmy sobie na terenie na terenie bagnistym, więc sobie możemy tutaj ściąć drewienko. O, w taki sposób. O, ścinamy sobie drewienko. Dobra. Mamy. Zaraz zróbmy crafting table. Ten tekstur pack jest jakiś chyba zbagowany, ponieważ to nie jest tekstur pack na wersję jeden czternaście cztery. To, to jest chyba bardziej tekstur pack na chyba jakąś tam starszą wersję, więc może trochę nie gra tak dobrze działać. I jeśli będziecie chcieli, to moje shadery to Zeusy. Dokładnie już wam pokazuję, jakie Zeusy. A tu takie są Zeusy, a tekstur pack to Findful. Więc spoko. Sobie zróbmy tak. Wykopmy damy trochę sobie kamienia. I to jest za, za, za bardzo nie gram w Minecrafta, więc mogę trochę być takim nieogarem. No ale wiecie, o co chodzi. Zostawcie, zostawcie tam suba, łapkę w górę. Lubię sobie mówić o tych subskrypcjach. E, więc o, mamy już e, kamienny kilof, kamienną siekierkę i będziemy jeszcze mieli na mieczyk. Proszę bardzo, mamy już na mieczyk. Proszę bardzo. Idziemy sobie jeszcze może... To jest osioł. To chyba był osioł, więc no. Chodźmy sobie trochę jeszcze pozbierać tego drewna. Słyszę chyba Endermana. Ale... No. Chyba gdzieś pod, pode mną jest jakaś jaskinia, że właśnie go słyszę. Więc spoko. I widzę coś tam jakiś statek, więc zaraz do niego sobie podejdziemy. Trzcina się przyda nam na papier. Nie wiem, chyba się sobie papier robi. Proszę bardzo, o. Ścinamy.
Proszę bardzo. No i też możecie napisać mi w komentarzu jakieś wyzwania do Minecrafta, czy na przykład, nie wiem, pójść do kopalni, znaleźć tam e, dziesięć diaksów, albo przetrwaj w kopalni jedną noc, jeśli da jakoś, nie wiem, jakoś to sprawdzić, kiedy jest noc, a kiedy jest dzień. E, więc teraz może popłyńmy sobie tam. E, to chyba nie ma żadnych takich wrogich zwierząt, prawda? Czy są jakieś wrogie zwierzęta? Bo jeśli są, to nieprzyjemnie za bardzo. To jest. Gdzieś delfina logo mi się pojawiło. O co chodzi, możecie pisać w komentarzach. I co? Tutaj coś będzie? Tutaj coś będzie? O, skrzynkę. A to mi się przyda wszystko. Jezu! E, trochę mnie biło. Tutaj coś. Mamy marchewkę. Sobie zjem. Już od razu ją. A chodźmy jeszcze zobaczyć, co tu mamy ciekawego. To wszystko sobie pootwierajmy. Nie, tylko to skrzynka była, tak? To już więcej skrzynek nie ma? Serio? Okej. Okay. Dobra. Chodźmy sobie może tutaj, może jakieś surowce będą. Więc sobie zobaczmy. No, nie, chodźmy sobie już na brzeg. Sobie zobaczymy, czy jakieś... Poszukajmy sobie miejsca na domek. I będziemy już kończyli ten odcinek. Bo pierwszy odcinek taki, taki wstępowy. Więc spoko. Dajcie mi dirta. O panie. Jakaś góra jest duża. Może sobie w górze znowu domek zrobię. No i też pewnie w weekend będzie pierwszy y, live z tego, jak gram w Minecrafta i, i nie tylko w takie gry. Może też będą jakieś Fortnite i tak dalej. Jak tam grają inni. O, wykopmy sobie węgiel, będą na pochodnie.
Oj, tu, tu jest bardzo fajna przestrzeń, żeby sobie zrobić domek. Więc chyba tutaj sobie zrobimy domek. Ja sobie tutaj, o, zabiję owce. Zrobimy się już na łóżko. Dobra, mięsko jeszcze tam. I od razu tutaj mamy jakąś jeszcze dziurkę, możemy na... Nie wiem, na co może być taka dziurka. E, mam tutaj muchomorka nawet i sobie mogę tutaj postawić. Robię sobie, o, coś takiego. Robię sobie łopatę. No więc będzie, no tutaj będziemy się osiadlać. A to jeszcze zobaczmy, co tutaj mamy. Nawet ładne miejsce na jakąś, nie wiem. O! Jezu Chryste. Co ty gówniarzu. Nic nie widzę już. Dobra. Proste. Chodźmy zobaczyć, co tutaj mamy w tej jaskince. Yy, jest żelazo, coś. Szybko popatrzeć. Bo nie chcę już umrzeć w pierwszym odcinku w Minecrafcie. Yy, Mamy sobie kanion, więc w następnym odcinku go sobie zeksplorujemy. Więc chodźmy sobie już na powierzchnię, tam się pożegnam. Tutaj, więc... Więc tak, jeśli, yy, dziękuję za oglądanie. Jeśli będzie pięć łapek w górę, będzie fajnie. I w następnym odcinku sobie zeksplorujemy a dodam jaskinię. Więc co? Siema!